Ale możecie zapom- zapytać, dobra, co w związku z tym, yy, z tym całym złem, które, które na przykład zrobiłam, czy zrobiłem w poprzednich wcieleniach? Jak to, że mam nie realizować karmy, jak to, że mam nie oddawać ludziom tego, co im zrobiłam, nie rekompensować całego zła. To nie jest tak, że to wszystko pozostaje gdzieś w jakiejś przestrzeni i jest bez, bez konsekwencji. To, co ja bardzo często widzę w sesjach, no to faktycznie pierwsza sprawa, że tak jak już kiedyś wspomniałam, bardzo dużo z tego wszystkiego jest oparte na samokaraniu się. I to nie jest y, narzucone w jakiś sposób y, przez Boga, tym bardziej, tak jak już tłumaczyłam, czy przez jakichś tam władców karmy. Y, I wtedy faktycznie chodzi o to, żeby już przestać się karać, tak? Puścić już te programy, te przekonania. Ale w wielu przypadkach też jest tak, że my mamy to realizować w pozytywny sposób. Czyli na przykład ktoś przez wiele wcieleń robił przekroczenia przeciwko ciału ludzkiemu. Na przykład y, robił jakieś eksperymenty na ludziach, tak? I na przykład w tym życiu objawia się to tak, że on sam y, choruje, ma bardzo poważne problemy ze zdrowiem. I wtedy my wycofujemy to samo karanie się, ta osoba ma wtedy możliwość wyzdrowieć, ale jednocześnie ta osoba ma realizować tą karmę w pozytywny sposób. Czyli na przykład staje się lekarzem, co bardzo często się okazuje, że jak ja mówię ludziom o tym, co mi się pojawia dla nich jako pozytywna realizacja karmy, to oni mi najczęściej mówią, że albo już zaczęli to robić, albo o tym myśleli. Mimo że ja nigdy nie pytam, kim są, czym się zajmują i tak dalej. Także rozumiecie, to i tak już jest na, na poziomie tego planowania duchowego. Przy czym tu nie chodzi o to, że teraz ta osoba ma się całkowicie poświęcić, zostać lekarzem bez granic, pracować za darmo. Nie. Pozytywne przepracowanie karmy zawsze jest w balansie do siebie i do innych osób. Także to nie jest tak, jeszcze raz mówię, że ty masz nagle poświęcać się, bo już mówiłam o tym chyba w pierwszym filmiku na temat karmy, że poświęcanie się to wcale nie jest właściwy wzorzec karmiczny. To jest budowanie sobie karmy na kolejne wcielenia. Ale jeszcze będę o tym mówić, bo często jest tak, jak widzę w ewolucji duchowej, że ludzie skaczą od jednego bieguna do drugiego, aż w końcu się zbalansują.